Cześć, witajcie, z tej strony Damiano, a to jest kolejny odcinek z Far Cry'a trzeciego. Dokładnie tak. Pewnie teraz tak sobie myślicie, kurczę, jaki on dzisiaj poważny. Tak, ponieważ strasznie dzisiaj się męczyłem nad tym, ponieważ jak mówiłem, skraszował mi się Far Cry ostatnio. Nie wiem z jakiego powodu, ale po prostu nie chciał się włączyć. I musiałem ciągle odinstalowywać, zainstalowywać i do tego jeszcze były męczące aktualizacje. I przez to teraz też możecie widzieć drobne lagi, ponieważ coś właśnie tak widzę, że troszeczkę laguje, no ale mam nadzieję, że zaraz przejdzie. No przepuśćcie mnie, cioty ruskie, bo... Aha. Aż strach patrzeć, tak widzę teraz. Jezu. No idź, Jason, kum. Co ty robisz? Jakie brzydkie te ścinki tutaj są teraz. Jak dzisiaj widzicie w nowym otoczeniu.
Leave us.
The warrior returns from the land of the dead.
Brought you a souvenir.
Okej.
It is time.
Na co?
Drink. This is a poison for the weak. Only the strongest will survive it.
Znowu jakieś psychoscenki.
Follow the path.
Idź drogą. Ciekawe co tym razem. What?
What kind of man are you?
Jakim jesteś człowiekiem? Złym! Co to jest?
Your sense has been clouded by others. You walk their paths instead of your own.
Wow. No to my faktycznie już mamy zrąbany umysł na maksa.
But I can feel the fire.
What the hell is that thing?
No właśnie, Jason, co to jest diabła? What the fuck? Aaaa!
You are fearless.
Ja jestem łowcą, wiesz o tym? Mnie nie ustraszy jakiś... Aaaa! Demon!
You will defeat anyone who stands in your way. A warrior from the northern kingdom heard of the giant and vowed to slay him. Painted Tatah on his body.
Aaaa!
Power upon him. And when he was ready, he walked the path of the lotus. The giant arose from stillness.
Kurczę! Kurczę, te ścinki brzydkie! Aaaa! Koszmar. Nie? Tuszowego potwora. Oh! Shit. Dobra. A ty nie miałeś przed chwilą innej mordy? Ja walę. Co to jest za gra? No weź się, nie patrz na mnie. Ziomek. Coś brzydki jesteś. O, wpadliśmy w sam środek tego czegoś.
Kurczę! Głupie lagi. Ale już, żeby nie było, to nagram tą akcję do końca. Będziecie musieli znieść te lagi niestety. Aaaa! Idź się usmaż.
You are strong. Powerful.
No wiadomo, bo ja jestem Brody. Aaaa!
Fight!
Ja nie mogę. Co to jest za bydle?
And the warrior raised his dagger. He cut the giant's head clean off its body. Skull of the giant fell to earth and became a island.
Co ty robisz, Jason?
The descendants of the warrior became the Rakyat.
Wow. Ciskam spację, ciskam, Jason, weź to coś rozwal. Wow. Co to było, kochani? To jest... Uuu, uhu. Będzie plus 18. A nie, to nie tu.
Tell me who I am.
Kurczę, mi tu nie zasłoni. Okej. Okej, dobra. PEGI 18.
You are a warrior. You live for battle. Every man you fight dies and deserves to have his head taken.
Wiadomo, Citra, wiadomo. Nie?
You wear the tatau. You build the jungle around.
<coughs> Patrzcie.
You are Rakyat.
Jest! Jestem Rakyat! Ach, jak miło to słyszeć, nie? Nie? Czy nie?
Across this island, Vaas and his pirates enslave the bodies and the minds of the Rakyat. Our guns do not stop until Vaas falls at our feet. We are the warriors of the Rakyat, and I will lead you to glory!
Białe tło. Koktajle Mołotowa. No nic.
I'm coming for you, Vaas.
Idę po ciebie, Vaas, tak. Idziemy razem, Jason, pamiętaj o tym.
Słuchajcie, nie wiem, czy grać... Chociaż w sumie już chyba takich lagów tutaj nie ma. Dobra, trudno, skoczymy do tej wody. Nie, jednak są te lagi przepiękne. Dobra, słuchajcie kochani. Ponieważ nie chcę, żebyście oglądali filmy z takimi lagami. Nie wiem, co się stało przez tą aktualizację, czy przez coś, jakieś coś zostało dodane, że tak mi teraz laguje, nie wiem. Po prostu, ale wiem, że to jest koszmarne. W każdym razie, tak, ile odcinek trwał? 10 minut, dokładnie tak. Słuchajcie, nie chcę was skazywać na oglądanie odcinka takiego z lagami, dlatego wstawię to, żeby to było taki krótki odcinek, coś tu przeszliśmy. A jutro, albo być może jeszcze dzisiaj wstawię już odcinek taki pełnometrażowy, że tak to mogę nazwać. Taki, nie wiem, tak jak zawsze, czyli 20 do 30 minut tak max. Gdzie sobie przejdziemy właśnie od tego momentu dalej i zobaczymy, co nas spotka. No nic, no. Strasznie laguje, nie chcę was tu po prostu skazywać, o. Na to, żebyście to oglądali w takim stopniu, bo ja po prostu w to nie mogę grać, a wy pewnie nie możecie tego oglądać. Tak się cholernie głupio to ogląda. Ale dobra, jakoś daliśmy radę przez tą jakąś tam misję. Mam nadzieję, że jako tako wam się podobało. Co prawda nie był to długi odcinek, ale tak jak już mówiłem, no dzisiaj jeszcze albo jutro wstawię ciąg dalszy. Załóżmy, to będzie takie podzielenie na dwa party. No ale dobra. Demon. Dziwny, bardzo dziwny. <laughs> Znowu jakaś psychodeliczna scena, kurczę. Po prostu to jest w tej grze jakieś takie... Coś ta gra w sobie ma takiego co inne gry nie mają. No właśnie, być może to szaleństwo, tak jak to Vaas opowiada. Dobra, nie będę tu się zbyt rozgadywał na ten temat. Także wypatrujcie dzisiaj lub jutro jeszcze Far Cry'a trzeciego. Następny odcinek już bez lagów. <laughs> Zaczniemy od tego miejsca. Dobra, a tymczasem ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, odwiedzajcie mnie na Facebooku, ponieważ tam są zamieszczane informacje na temat odcinków serii i różnych innych rzeczy, no i live'ów oczywiście. No i co? Trzymajcie się. Cześć.
Is it too late to try?